Większość z nas żyje ciągle w biegu i ma mało czasu. Ja nawet nie mam kiedy się umyć, <laughs> dlatego zrobię to na mieście. Przepraszam, wiesz może którędy do plazy?
Do plazy cały Hotel Plaza, a to nie wiem.
Hotel Plaza. Nie wiesz?
Nie.
Gdzieś tutaj podobno jest. Niedaleko. Bo ja tam mam gdzieś konferencję, nie? A przepraszam, a śmierdzi mi z ust?
No myje pan zęby, to raczej
No ale pytam się, czy dobra pasta.
Pewnie tak. Dobra.
Okej jest?
Tak.
A powiedz mi, czy dobrze język szoruje.
Dobrze.
Dobrze?
Bardzo dobrze.
Ten brud schodzi?
Tak.
Możesz mi tu pomóc? Tutaj, tu, here. O.
You want me to do?
Yes. O. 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 Good.
Trochę wyżej.
Tutaj?
O tu, tak.
O, tutaj. Wejdź mi tutaj, skrobnij tutaj gdzieś. O. No tutaj tak od góry, tutaj taki pasek, nie?
Dobra, dobra, już lecę.
O.
No tutaj masz jeszcze takiego wąsa trochę za dużo.
Nie, wąsa to wąs musi zostać.
No weź, no. No weź, no nie wiem co.
Kurde, jeszcze muszę sobie klatę wydepilować dobrze. Ale dobrze to robię, bo to pierwszy raz. To tak?
Chyba nie.
Tak?
Tak.
No to możesz weź.
Pokaż.
No.
No powinienem tego nałożyć tam.
O, tutaj. O.
O.
No i teraz ja.
A później na co?
No.
Do Facebooku?
Nie, jak w Facebooku.
Coś takiego?
Nie.
Nie. To jest chyba złota.
Zła?
Mhm.
Kurde. Dobra. Tak? Jakiś dobry ten macie może szampon do polecenia? Nie, czemu reklama? Umył. O, tak. O, tak. No i o to chodzi. To dokładnie, żeby było, za to ci płacę. Kurde.
Panie, mogę trochę?
No spoko, chcesz też umyć sobie ze mną?
Nie, nie, tylko twarz se przemyję, bo...
A, no dobra, bo ja tu nogi myłem, ale to grzybicy nie mam, więc spoko, nie?
A, no to spoko.
No ale co, czekam. Kurde, może wy mi pomożecie umyć plecy, bo ja tak ledwo sięgam.
No mogę ci pomóc, jak chcesz.
A, no dobra, to weź tu.
Trzymaj.
No dobra, myj ja tu z tyłu. O, tak. O, idealnie, ja to zawsze na sucho, bo mi wody szkoda, nie?
Oh yeah. Tak? No to zajebiście.
O, tak, jeszcze niżej trochę, niżej. O.
To poczekajcie, ja sobie snapa nakręcę, co?
Dobra, to możesz kręcić. O, tak. Częściej musimy to robić, jesteś w tym najlepszy. O, taki zalatany jestem. O Jezu. Mało czasu na wszystko, bo...
No bo mam spotkanie zaraz, a wiesz, tak mi jebie. Zresztą chyba czuć, nie? Chlup, chlup, chlup. To zaraz sobie tutaj szybko machnę. Ach. Możesz mi tutaj nogę dziabnąć tak trochę, bo ty bardziej wprawiona niż ja. No nie radzę sobie tutaj trochę, weź mi tutaj podgol tutaj.
Ale to ja cię skaleczę.
Nie, nie skaleczysz, to dobre są tutaj trochę.
Tu, okej.
O. O, dzięki. Co pani co myśli o tej depilacji męskiej? No, też tak uważam, że... O. Patrz, dobrze czyści, widzisz?
Nie, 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 wychodzić, wychodzić stąd.
Hmm?
On się nie myć się.
O. Nie, nie.
Skąd on przyszedł?
Ze szpitala chyba, bo już jakoś dziwnie mówi.
A no tak, chyba się tego.
A.
Bo on chyba stopy chciał sobie umyć.
Chciałem umyć, bo...
Nie, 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 to nie, nie, do domu, do domu. Nie, ale to nie wolno się myć. Nie, naprawdę, to nie.
Jak? Ale brudne!
No to przesada, ale to nie można wstyd robić ludziom.
Ja brudne muszę umyć, pani. Co pani? Będę... Ale zaraz mam spotkanie. O, spotkanie mam ważne. Ważne spotkanie mam. Już, już dokończę myć, tylko już idę, już. Już idę. Już idę.
Dobrze.
Jeśli spodobał Ci się film, to daj łapkę w górę pod nim oraz udostępnij i pokaż swoim znajomym. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, oraz kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia niebawem. Cześć!